Witam wszystkich serdecznie gorąco, ja jestem Kirox i nie myślcie sobie, że uciekłem, jestem cały czas tutaj. Witam was serdecznie gorąco na yy, jakiejś tam minigiereczce sobie dzisiaj pogramy na Hypixelu. Jeżeli ty jesteś nowy, zapamiętaj, żeby zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę. No i serdecznie śledzić ten kanał Minecraft Kirox. Subskrybujcie, bo jest prawie dwieście subów na ten moment. Także wchodzimy sobie na Party Games, jest to Hypixel. Jeżeli wezmę sobie bucha, ja będę rzeczywiście, słuchajcie, tutaj prawdziwym trochę youtuberem. Jeżeli wezmę bucha z vape'a jakiegoś czy coś, będzie mi się chciało palić, to się nie obraźcie. Wszyscy family friendly, pamiętajmy. Troszeczkę będzie, mam nadzieję, że przekleństw nie będzie przede wszystkim, a takiego buszka sobie wziąć, to myślę, że każde dwunastoletnie dziecko już sobie puszyła. Jeżeli ty jesteś dwunastoletnim dzieckiem, albo trochę starszym, to możesz zostawić subskrypcję i oglądamy sobie Party Games. Witam was wszystkich serdecznie. Co my tu mamy? Troszeczkę lagów mamy. Nie wiem, co to jest za tryb. Super Sheep, Avoid Other Players Tails. No dobra, czyli musimy coś z, z ogonem zrobić. Wow, aha, bo to jest ten. Jakby musimy go przeciąć, coś takiego. Okej, dobra, czaję, dobra, sorry, pierwszy raz grałem tą minigierkę. Mam nadzieję, że muzyka nie jest zbyt głośno. A jeżeli nie jest zbyt głośno, to serdecznie z... <laughs> Dobra, bez jaj. Dawno nie nagrywałem, trochę streamów robiłem. Trochę lepsze oświetlenie jest, mam takie coś, wam pokażę, serde... a w sumie mogę wam pokazać. Mam takie coś, dostałem od moich braci, mówią, masz sobie nagrywaj. To jest takie malutkie kółeczko, nie wiem, czy to widać. Jest na takim statywiku sobie i to dost... Przepraszam bardzo, dostałem, sorry, profesjonalny youtuber, o. Proszę bardzo. Dostałem takie coś, mówią, masz, poużywaj. Ja mówię, potestuję, dwie lampki mam, no to będzie, mam nadzieję, że lepiej. A, dobra, to jest fajne, tu musimy skakać do wody i musimy, proszę ja was, y, trafiać i jak najwięcej punktów zgarniać, żeby tutaj nikt nam nie podwalił wody. Mm, no takie wiecie, trochę gravity. O właśnie, jak nie trafisz, no to dostajesz plus zero punkta. A jak trafisz, to dostajesz jeden punkt. Musisz zapełnić całą wodę jakby, nie? Masz czterdzieści sekund. Dobra, buszek pierwszy wchodzi. Dobra, mam nadzieję, że się obrazicie. Na live'ach to często robię, więc właśnie na live wbijajcie. Tam kilka fajnych tematów jest zawsze poruszanych. Z moją dziewoją sobie gramy na serwerze dla donatorów. Jak ktoś jeszcze nie widział tego, to może wbijać na live, tam wszystkie informacje, jak dołączyć, zagrać z nami, jak być na odcinku, jak być pozdrowionym i tak dalej. Wszystkie informacje są. A ja nie będę tutaj za bardzo się emocjonował, bo wiem, że mój głos, jak się emocjonuje, to nie jest zbyt taki ciekawy, jest taki trochę dziecięcy, bym to nazwał, jakiś gimbusiarski lekko. W ogóle jestem pierwszy, pierwszy w tabeli, czajcie to? Dobra, nie, nie zapeszajmy, bo może to się szybko bardzo zmienić. I skończyłem jako pierwszy, trzy punkty, trzy gwiazdeczki. Eee, proszę, ja was dostan-, dostałem. E, okej, dobra, jakieś lagi, przepraszam bardzo. Kill animals, okej, to jest bardzo proste. <laughs> Chłop, co robi w ogóle ty? Dobra, musimy zabijać zwierzaczki. Takie coś to mieliśmy bardzo często na... Na czym? Mieliśmy na Wertezie, graliśmy... Boże, dobrze, że tego nie pieprznąłem. Dobra.
Myśmy bardzo często na Wartezie ten trybek, więc myślę, że każdy tu go zna. Zabijamy zwierzaki trochę niehumanitarne. Nie wiem, czy do zwierząt tak się ty tyczy, ale, ale jeżeli tak, no to nie za fajne zachowanie z naszej strony. Aczkolwiek myślę, że, że świniaczki się tutaj nie obrażą, ani krówki, nie? A jeżeli ty się nie obrazisz serdecznie... <laughs> Śmieszny żart, powtarzany piętnaście razy. Jej. No. Kurka wodna, bleć, idi, idi na hu hu hu. Zabije mnie to, co trzeba było zabić. No i kurde, minus pięćdziesiąt procent, a mógłbym być pierwszy. A mogłaś mnie kochać i być ze mną na zawsze. Ja pierdzielę takie pancze, wiesz jak jest. Dawno nie nagrywałem, myślę, że taka przerwa od, nagry- od nienagrywania to trochę na plus wyjdzie. Chcę takie bardziej żywsze te odcineczki, takie z gadaniem troszeczkę, wiecie, bardziej takim chillowym, wiecie, tu sobie pogadać, tu sobie posiedzieć, to, to mam nadzieję, że jakoś będzie spoko, nie nagrywam jeszcze w Full H D, bo niestety, chcąc nie chcąc, nie mam jeszcze dobrej karty graficznej ani internetu. Chociaż to bardziej myślę, że od internetu zależy. Przepraszam bardzo serdecznie za e, głośny dźwięki z Minecrafta, aczkolwiek na tym tutaj to polega, że musimy niszczyć pole, tak, niszczyć pole. Dobrze, zróbmy, zróbmy taki myk, ja wyłączę na razie dźwięki, ja to tylko słyszę. Na razie na potrzeby odcinka, żeby was nie zabił, zabił ten dźwięk. Ja go strasznie głośno słyszę i do swoich myśli nie słyszę. Ja wiem, że to brzmi jak debil w tym momencie. Jakbym robił Whisper Challenge sam ze sobą, co ja takiego mówię. <laughs> Ale słuchajcie, nie tracimy pozycji, jesteśmy trzeci na razie. Wiadomo, chodzi tu o to, żeby rozwalać trawę. Jak nie wiecie, o co chodzi, wiadomo, że chodzi o pieniądze, ewentualnie o punkty, nie? W Minecrafcie. W ogóle kwadratowa masakra wróciła, nie? Ja tak się jaram, wam powiem, bardzo bym chciał, no i każdy w sumie mały youtuber, youtuber minecraftowy by chciał być na kwadratowym masakrze, ja też bym chciał, nie jestem inny ani gorszy w tym wypadku akurat. Ale myślę, dobra, możemy włączyć ten dźwięk, bo już tutaj mniej tego. No i trochę takie czwarte chyba miejsce miałem akurat, ale już ciul. I o czym ja tam mówiłem? A, mówiłem o tym, że teraz będziemy sobie latać kurczakiem. Taki trochę do dupy tryb według mnie, ale tam osrać. Kwadratowa masakra wróciła, ale ja się jaram, wam powiem, naprawdę. Fajnie tak sobie obejrzeć S K K F-a znowu. Czy Buraczka, w ogóle tak dawno nie słyszałem, tylko oglądałem jakieś filmiki ze strzelnicy. A, kurde, nie wiem, czy mam przez to przelatywać jeszcze raz, czy nie, ale dobra, lecę. Lecim na kuraku! Nie wiem, o co tu do końca chodzi, bo trochę lagi są, jak grasz na Europie. Czyli w Polsce jesteś i grasz na Hypixelu, to masz trochę zawsze opóźniony ping i właśnie dlatego nie myślcie sobie, że ja słabo jakoś gram czy coś, chociaż to też jest jakieś wytłumaczenie. <laughs> Ale po prostu naprawdę, no są takie lagi, że tutaj się nie do końca da grać tak, jakbyśmy chcieli. Dobra, no coś tam przylatuje al-, albo obok, nie? Ale no na ten moment na razie, kurde! Dobra, przeleciliśmy obok.
Has reached the finish, finish, finish line. <laughs> Finish! To jest angielski. Rok w Ameryce chłop siedział. Finish, kurde, zamiast finish. Możecie z tego mema zrobić. Na grupie, która nie istnieje. Nienawidzę was. Nigdy nie wiedziałem, że będę miał takich widzów. Nie, dobra, bo to źle brzmi. Tym bardziej jak ktoś ma dwanaście naprawdę lat i mnie ogląda i tak pomyśli, o nie, on wyzywa swoich widzów. To jest bardzo złe. Mój, mój ulubiony tutaj wstawnik youtubera. YouTuber nigdy tak nie zrobił. O, to jest fajne! To jest fajne. Tu się ten, łapeczka należy taka serdeczna. Bo wiecie, co tu chodzi? Mamy teraz, o, dwa żelaza i musimy zdobywać żelazo i szybko przetopić. I robimy od razu, patrzcie tutaj to, szybko rzeczy. O, przepraszam, bardzo dobra zrobione. I teraz dajemy dla wieśniaczka tutaj. O, okej, dobra. Yy, okej, minecart, dobra i teraz tak, szybko żelazo, szybko żelazo bierzemy i robimy minecarta, proszę ja was. Tutaj mamy oczywiście crafting, jak to się robi, jakby ktoś zapomniał, ja na przykład <laughs> bym miał z tym duży problem, aczkolwiek, że jest tutaj on już tutaj nam dostępny, proszę ja was, to myślę, że yy, nie będzie to jakiś problem. Dobra, i teraz tak, yy, to, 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 yy, tak, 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 takie jedno żelazo, jeszcze szybko, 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 szybko i musimy szybko przetopić, przetop kable, przetop druty, żeby mieć na nowe buty. Kto zna tą piosenkę? Myślę, że każdy ziom, który zbiera złom, nie? Troszeczkę lagi są oczywiście, ale my się tym za bardzo nie przejmujemy. Dobra, i od razu żelazko tutaj musimy zdobyć. Ogólnie jest tak, że na tym piętrze, na samym dole, na samym dole powinno być wszystko, co potrzebujemy, nie? Czasami może nie być, tak po prostu słyszałem gdzieś na live'ie. Zdobędziemy więcej, bo zawsze się... W ogóle chłop już zrobił, ja cię pierdzielę. Ja to tak najszybciej jak potrafię robię, ale widzę, że nie jestem taki dobry. Yy, patyki, co? Gdzie tu drewno jest? Fuck. To jest drewno? Jak ja mam drewno wziąć? Patyki i to. Dobra, to, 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 dobra, szybko. Patyki. O kurde, tutaj muszę zrobić, dobra. Szybko, szybko. Okej. Dobra, patyki. Ile? Yy, trzy, dobra, i tak o, dobra, wędka, dobra. Boże, jakie to trudne było. Znaczy jest. Bo jeszcze nie skończyłem, nie wiem, czy widzicie. Yy, nie wiem, czy macie ekran w ogóle dostępny. <laughs> O jest, skończyłem! Wiecie, który jestem? Nie wiem, chyba drugi. Ale myślę, że to jest dobry wynik. Weź, zamknij mordę, piosenko. Przepraszam, family friendly wciąż jest content. dziewięć minut odcinka. Zarabiać to nie zarabiam na tym kanale, to i tak nie ma znaczenia, czy to się teraz skończy, czy za pięć godzin. Skończcie tą gierkę. Mogę pozdobywać coś jeszcze? Ty, ja skończyłem to, tak? Czy nie? Bo czekajcie, żeby to nie było zaskoczenia. No, skończyłem, dobra. To pozbierajmy wszystkie diamenty, żeby być bogatym. Zróbmy sobie zbrójkę. Dobra, więcej diamentów tu widzę, że nie ma. Chłopy tutaj w ogóle robią. Ja myślałem, że to ja jestem noobem, ale jestem drugi wciąż. Pięć gwiazdek. Chłop, który rice, ryż, jest pierwszy.
Okej, jestem zielonym i ogólnie polega to na tym, że muszę w zielone strzelać. Okej, nic trudnego myśli, myślicie, nie? Nic by nie było trudnego, gdyby nie te pieprzone lagi. Dobra, musimy na odległość walić trochę. Wiecie, bo to trzeba troszeczkę wyżej niż, niż się powinno i to nawet dużo wyżej, mam wrażenie. Boże, ja nie umiem w to grać. Ej, poważnie, to jest tak ciężko trafić przez te takie pieprznięte lagi. Chłop mnie przyspiesza! Co się dzieje? Ja nie wiem, co się dzieje, ty! Kij się chwieje. Czekajcie. Jak ja to wygram, to pierwszy raz będę, będę zwyciężczynią, zwyciężczynią tego konkursu. Wygrałem! <laughs> Okej. No okej, wygranko. Wygranko jest nasze, słuchajcie. Uff. Co ja to mogę wam powiedzieć? Właśnie o kwadratowej masakrze porozmawiajmy. W ogóle co wy sądzicie? Napiszcie w komentarzach, jak dotrwaliście do tego momentu. Co sądzicie o kwadratowej masakrze? O tej całej nagonce wszystkich youtuberów? W tym w sumie gdzieś tam mnie, chociaż to bardziej jest, bym nazwał jakiś zbieg okoliczności trochę, bo ten PewDiePie zaczął nagrywać, nie? I wiadomo, no on rozpoczął znowu jakiś trend na YouTubie. On jest wyznacznikiem trendów, jakbyście tam kurczę nie wiedzieli jednak. I no gdzieś tam na, na mnie padło też, ja nie będę kłamał, że o dobra, bo ja tu wróciłem przed tymi wszystkimi youtuberami, yy, wiecie, ja tu najlepszy jestem, bo wiecie, to nie do końca musi być prawdą, nie? Dobra, jestem drugi, kozak. Yy, ja po prostu wróciłem wcześniej, no wiadomo, tych wyświetleń nie natłukłem nie wiadomo ile, ale myślę, że dobra, wygraliśmy pięknie. Ale myślę, że kurde jednak yy, fajnie tak wrócić, na pewno sobie pogadać, trochę pograć, tym bardziej, że ja trochę starszym już człowiekiem jestem. Yy, względem tego, co byłem kiedyś, jak nagrywałem, miałem siedemnaście lat, teraz mam dwadzieścia, wow, ale dużo, co, ale jestem, kurde, dorosły, nie? No. No i w sumie to tyle, mam nadzieję, że wam się mega serdecznie podobało, nie wiem, czy tak się mówi. Ale zostawiajcie łapki w górę, o Boże, nie tu spojrzałem, subskrybujcie serdecznie i widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli podoba wam się taki format luźny, że tu sobie, o, buszka wezmę, tu, tu zostawiajcie łapki w górę, trzymajcie się ciepło i buszek serdeczny. Wiem, to cringe'owo brzmi, mam dwadzieścia lat, nie? Ja, ja, o, kur, stary, co ty narobiłeś, kur...